Dzień dobry, nazywam się Łukasz Kopyć i dzisiaj mam ze sobą kilka bardzo różnych oscyloskopów, zaczynając od małego EDUX1052G z pasmem 50 MHz, poprzez reprezentanta serii 3000G z pasmem 350 MHz, trochę już większego oscyloskopu serii EXR z pasmem 500 MHz oraz czterema kanałami i reprezentanta najpotężniejszej serii oscyloskopów na świecie, serii UXR w paśmie 33 GHz. I dzisiaj postaramy się omówić główne różnice między tymi oscyloskopami, ich wady, zalety oraz potencjalne zastosowania. Zapraszam. Zacznijmy od najmniejszych oscyloskopów. EDUX z pasmem 50 MHz i seria 3000, tu akurat wersja 350 MHz. No przede wszystkim 3000 będzie zdecydowanie mocniejszym pomiarowo narzędziem. Obsługuje wyższe zakresy częstotliwości. Najczęściej tej klasy oscyloskopy będą występowały w wariantach od 100 MHz do powiedzmy 1,5 GHz, gdzie tego typu oscyloskopy najczęściej nie mają pasm większych niż 200 MHz. Co za tym idzie, wszystkie podobne parametry pomiarowe, czyli próbkowanie, pamięć czy też odświeżanie również będą tutaj inne. Natomiast oba te oscyloskopy posiadają przetworniki 8-bitowe. Co ważne, w takim oscyloskopie EDUX mamy tylko kanały z impedancją 1 MΩ, gdzie w serii 3000 możemy już tą impedancję zmienić na 50 ohmów, co no trochę nam rozszerza możliwości pomiarowe. Dodatkowo kanały są wyposażone w interfejs AutoProbe. Jest to taki interfejs najczęściej służący do obsługi różnego rodzaju sond aktywnych. Takie oscyloskopy proste raczej będą miały gołe złącze BNC i jeżeli mielibyśmy tam użyć jakiejś sondy, która potrzebuje zasilania, będzie to musiało być zasilanie zewnętrzne, ewentualnie jeżeli oscyloskop musi w jakiś sposób sterować tą sondą, takie ustawienia będziemy musieli ręcznie wprowadzić w oscyloskop lub ewentualnie samemu interpretować pomiary tej sondy. Istotną różnicą między tymi oscyloskopami są również kanały cyfrowe. No najczęściej takie proste oscyloskopy takich kanałów cyfrowych nie posiadają, a taki oscyloskop serii 3000 posiada takich kanałów 16. Na rynku dostępne są również wersje oscyloskopów, które takich kanałów posiadają 8.
Różnic między tymi dwoma oscyloskopami na pewno nie brakuje. Natomiast w wielu sytuacjach taki prosty oscyloskop będzie dla nas w zupełności wystarczający. No przede wszystkim, jeżeli nie planujemy korzystać z kanałów cyfrowych, nie jest nam potrzebna impedancja 50-ohmowa w kanale, no i nie planujemy pracować z częstotliwościami powyżej powiedzmy jakichś 200 MHz. No taki oscyloskop z pewnością będzie wystarczający, będzie mały, poręczny, no i z pewnością tańszy od takiego oscyloskopu. Natomiast no, kiedy planujemy już pracować w jakichś bardziej zaawansowanych aplikacjach, kiedy nasze częstotliwości będą gdzieś dochodziły do okolic gigaherca, nawet powyżej gigaherca, będziemy potrzebować dekodować jakieś zaawansowane protokoły, czy też to z Automotive, czy też Aerospace Defense, no już musimy wtedy sięgnąć po taki oscyloskop typu 3000G. Wraz z oscyloskopem EXR przechodzimy już w pasma kilku gigahercowe. Mój model co prawda ma tutaj 500 MHz, natomiast jego odpowiedniki w ramach tej samej serii mogą mieć już pasmo do 6 GHz i taki model możemy również tylko za pomocą licencji rozbudować do wyższych pasm. Skoro już mówimy o rozbudowie, widzimy tutaj puste miejsce koło kanałów analogowych i liczbę samych kanałów analogowych również możemy rozbudować do maksymalnie 8, czego w takim oscyloskopie już nie zrobimy. Ważnymi też różnicami między tymi oscyloskopami jest na pewno przetwornik analogowo-cyfrowy. Tutaj posiadamy klasyczny 8-bitowy przetwornik. Tutaj taki przetwornik jest już 10-bitowy. No, różnice w próbkowaniu ze względu na częstotliwości, jakie obsługują te oscyloskopy, również są dość spore. Tutaj będzie to 5 gigasampli, tutaj 16. Natomiast bardzo dużą różnicą będą pamięci, gdzie tutaj mamy 4 megapunkty pamięci. Tutaj możemy tej pamięci mieć nawet 400 megapunktów. Co istotne, oscyloskopy takie jak EXR najczęściej są już na systemach Windows. Mamy tutaj zainstalowany system operacyjny Windows 10 i nasza aplikacja pomiarowa, którą wykorzystujemy do pracy nad naszymi sygnałami, jest po prostu aplikacją zainstalowaną na systemie operacyjnym, gdzie w oscyloskopie takim jak ten system jest już wbudowany. Taki system jak Windows daje nam kilka możliwości analityki, czy też na przykład pracy z pulpitem zdalnym. Możemy sobie tutaj instalować inne aplikacje, możemy tutaj sobie wrzucać różnego rodzaju pliki, PDF-y, instrukcje obsługi, tego typu rzeczy. Z różnic na korzyść takiego oscyloskopu Prawdopodobnie ze względu na niższe próbkowanie i niższą rozdzielczość pomiarową, taki oscyloskop będzie szybszy. 3000 jest chyba najszybszym oscyloskopem na rynku, potrafi się odświeżać z prędkością nawet ponad milion przebiegów na sekundę, gdzie częstotliwości w przypadku EXR będą pewnie około 200-250 tysięcy odświeżeń na sekundę. Natomiast zdecydowanie również bardziej rozbudowana będzie część analityczna oscyloskopu EXR. Przykładowo w takim EXR mamy taką aplikację jak Fault Hunter. Generalnie jest to narzędzie, które samo będzie analizowało nasz sygnał. Możemy mu podłączyć sygnał do kanału i puścić taki test. I on na podstawie statystycznych danych tego sygnału będzie szukał nieprawidłowości. Taki test możemy nawet puścić na 2 dni, gdzie powiedzmy analityka w takim 3000 będzie powiedzmy dość, dość manualna w porównaniu do takich już zaawansowanych narzędzi. Z pewnością znajdziemy bardzo wiele aplikacji, w których oba te oscyloskopy sprawdzą się doskonale. Natomiast kiedy zależy nam na możliwie najwierniejszym odwzorowaniu sygnału, kiedy kluczowa będzie dla nas jak najwyższa rozdzielczość tego sygnału, kiedy potrzebujemy jak najniższych szumów i w konsekwencji jak najwyższego możliwego enobu, zdecydowanie wtedy powinniśmy już sięgnąć po serię EXR. Dwa największe oscyloskopy, które mam dzisiaj ze sobą, to UXR oraz EXR. Na pierwszy rzut oka wydają się być one bardzo podobne, są podobnych wysokości, podobnych szerokości, ekrany o podobnych przekątnych. Natomiast UXR jest fizycznie maszyną zdecydowanie większą. Ten akurat model waży ponad 40 kg, jego odpowiedniki z wyższymi częstotliwościami potrafią ważyć już ponad 40 kg, gdzie EXR waży około 10 kg, jest oscyloskopem zdecydowanie bardziej przenośnym. Różnią się te oscyloskopy przede wszystkim również złączami. EXR posiada standardowe złącza BNC z interfejsem AutoProbe. Takie złącza BNC możemy zaobserwować w większości dostępnych na rynku oscyloskopach. Natomiast UXR wyposażony jest w złącza 3,5 mm. W modelach o wyższych częstotliwościach może to być również złącze 1,85 mm, a w tych najwyższych częstotliwościach będą to już złącza 1 mm. Natomiast to, co te oscyloskopy różni najbardziej, siedzi w środku. Chodzi o czyste możliwości pomiarowe. Ze względu na pasma, w jakich te oscyloskopy pracują, UXR posiada zdecydowanie większe próbkowanie. Kiedy wejdziemy sobie w ustawienia akwizycji, widzimy, że ten akurat oscyloskop może próbkować z częstotliwością 128 gigasampli na sekundę. Gdyby to był model już 40 GHz, takie próbkowanie wynosiłoby 256 gigasampli na sekundę. I co za tym idzie, również pamięci będą tutaj zdecydowanie większe. Widzimy, że pamięć może tutaj wynosić nawet 2 gigasample, gdzie w EXR-ze próbkowanie to będzie maksymalnie 16 gigasampli przy 400 megapunktach pamięci, co biorąc pod uwagę pasma, w jakich pracuje ten oscyloskop, jest jak najbardziej wystarczające. UXR będzie miał oczywiście pewne ograniczenia względem EXR-a. Przykładowo w oscyloskopie EXR w ustawieniach kanału możemy zmienić na przykład impedancję na 1 megaohm, czego w oscyloskopie UXR oczywiście nie zrobimy. Możemy również tutaj ustawić sprzężenie AC, czy na samo wejście oscyloskopu będziemy mogli podać wyższe napięcie. Natomiast z czysto fizycznych parametrów UXR będzie posiadał znacznie lepsze charakterystyki szumów wewnętrznych, jitteru wewnętrznego. Będzie też posiadał dużo potężniejszą bazę protokołów do dekodowania i dużo więcej aplikacji, czy to będą aplikacje do szumów fazowych, czy do pomiaru jitteru, czy do pomiaru przesłuchów, czy różnego rodzaju analizy. Tego w UXR-ze będzie zdecydowanie więcej i będzie on pokrywał protokoły bardziej złożone, wymagające większych częstotliwości, większych przepustowości samego oscyloskopu. No tak jak wspominałem wcześniej, UXR jest to obecnie najpotężniejszy oscyloskop na świecie. Niezależnie od tego, czy potrzebujesz prostego, budżetowego oscyloskopu do laboratorium studenckiego, czy też 100 GHz oscyloskopu do swojego działu R&D, Keysight ma dla Ciebie rozwiązanie. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania, jesteś zainteresowany testami lub ofertą, zapraszamy do kontaktu. Zachęcam oczywiście do subskrypcji i dziękuję za uwagę.